I tutaj właśnie po lewej stronie aparat HKFO. Dodatkowo dla pacjentów, którzy mają możliwość wykonania ruchu rotacji w stawie biodrowym, czy w zasadzie przeniesienia ciężaru ciała i rotacji w obrębie miednicy, można zaproponować aparat typu RGO. Jest to aparat tak zwany reciprokalny, który służy do pionizacji, ale również do takiego aktywnego chodu. Minusem tego rozwiązania jest to, że w zasadzie dziecko, które korzysta z takiego aparatu, może się poruszać samodzielnie lub z pomocą kul, bardziej poręczy może, jedynie po płaskim terenie, ponieważ ten aparat wymusza wyprost w stawie kolanowym i biodrowym, natomiast zapewnia możliwości poruszania się właśnie za pomocą ruchów rotacji w stawach, ruchów rotacji miednicy. Tutaj właśnie wspomniany aparat KAFO. Niekiedy w aparatach tego typu spotyka się, tutaj to fajnie jest widoczne, takie siłowniki pneumatyczne. Możecie je Państwo spotkać, nie wiem, w szafkach kuchennych, czy nawet tylna klapa bagażnika w samochodzie jest oparta na takim systemie. I w przypadku zastosowania tego systemu w ortezach ma on na celu zabezpieczenie kolana przed zgięciem w trakcie pionizacji lub chodu i wspomaganie wyprostu w stawie kolanowym. Jeżeli chodzi o wskazania, to tutaj w pierwszej grupie w porażeniu na poziomie odcinka piersiowego towarzyszy nieprawidłowe ukształtowanie żeber, więc bardzo istotnym wskazaniem tutaj jest też zabezpieczenie tułowia i niekiedy stosuje się gorsety ortopedyczne lub specjalnego rodzaju opaski, takie uciskowe, które mają za zadanie właśnie wymusić prawidłową liniowość w obrębie tułowia. Ma to kluczowe znaczenie, ponieważ w trakcie oddychania, kiedy mamy różnego rodzaju deformacje klatki piersiowej i kręgosłupa, ta wentylacja może być w znaczącym stopniu ograniczona, więc musimy pamiętać również o tej ruchomości, mobilności w obrębie właśnie klatki piersiowej. W drugiej grupie uszkodzenia są poniżej neurosegmentu L1 i L2, natomiast w dalszym ciągu ten obraz kliniczny może właśnie być zbliżony do poziomu numer 1, czyli stopy będą w wymuszonym ustawieniu właśnie w zgięciu podeszwowym, może towarzyszyć temu koślawość bądź szpotawość. Przykurcz zgięciowy związany jest z aktywnością mięśni biodrowo-lędźwiowego, krawieckiego oraz czworogłowego.
I wymuszają one właśnie ustawienie uda w rotacji zewnętrznej, które to występuje praktycznie u wszystkich pacjentów w tej grupie. Jeżeli chodzi tutaj o tę równowagę mięśniową, no to jest ona zaburzona w obrębie stawów biodrowych i kolanowych i na skutek przewagi mięśni zginaczy i przywodzicieli nad mięśniami odwodzącymi i prostującymi dochodzi do porażennego zwichnięcia stawu biodrowego. Zatem to jest kolejny jakby element, na który musimy zwrócić uwagę, ponieważ prawidłowa pionizacja i zabezpieczenie wszystkich stawów, w tym biodrowych, jest kluczowa dla właśnie prewencji zwichnięć i podwichnięć w obrębie stawu biodrowego u dzieci z rozszczepem kręgosłupa. Tutaj, jeżeli chodzi o pielęgnację, ważne jest właściwe układanie dziecka i przeciwdziałanie deformacjom w tej grupie. Podkreślić należy konieczność układania na brzuchu, żeby zwalczać przykurcze zgięciowe w obrębie stawów biodrowych. Ważna jest lokomocja, możemy do tego celu używać pełzaków. No i bardzo ważna dbałość o pozycję pośrednią porażonej stopy, więc zależy nam na tym, żeby dzieci, które nie chodzą, były pionizowane i taka bezpieczna pionizacja jest możliwa dopiero w momencie, kiedy stopy są dobrze zabezpieczone i są w stanie przyjąć obciążenie całego ciała na takim właśnie czworoboku podparcia, który zwiększają ortezy. Zatem jeżeli zabezpieczymy odpowiednio ustawienie osi stawu skokowego i kolanowego, nie dopuścimy do powstania deformacji, to w przyszłości będziemy mieć jakby łatwiej to dziecko pionizować bez bólu tak naprawdę, bez, może bólu tam nie będzie, ale bez różnego rodzaju deformacji, odcisków i ran, które mogą się pojawić, jeżeli będziemy mieli jakąś wymuszoną pozycję stopy niezabezpieczoną w korekcji. Jeżeli chodzi o mięśnie, jakie tutaj nam działają, no to tutaj pozwoliłam sobie również przytoczyć mniej więcej zakres tej siły mięśniowej, jaką prezentują poszczególne segmenty, tak jak mięsień biodrowo-lędźwiowy, siła 3, mięsień czworogłowy uda 2, 3, przywodziciele 1, 3 i pozostałe mięśnie kończyny dolnej 0. To znaczy, że musimy w tym celu stosować zaopatrzenie, aby te mięśnie, które nie pracują, ich rolę przejmowało jakby w pewnym momencie właśnie ortezę. Trzecia grupa to uszkodzenia poniżej neurosegmentu L3 i L4. I w pierwszych latach szczególnie zagrożenie dotyczy stawów biodrowych, dlaczego zawsze podkreślamy konieczność pionizacji u pacjentów z rozszczepem kręgosłupa. W związku z tym, aby po prostu ta równowaga mięśniowa była zachowana i odpowiednie zakresy ruchomości w stawach biodrowych, kolanowych.
Najczęściej u dzieci, które jeszcze nie siedzą, a są pieluszkowane, no to zastosuje się na przykład poduszkę frejki, odpowiednie korytka, czyli takie stabilizatory, które nam umożliwią utrzymanie pozycji pośredniej w stawach. Wartość wybranych mięśni kończyny u chorych, którzy są zakwalifikowani do tej grupy, to przedstawia tutaj nam ta tabela, to może pominiemy. No i skupimy się teraz bardziej na zaopatrzeniu ortopedycznym, różnych typach. Powiedziałam na początku o ortezach typu KAFO, ortezy HKAFO, RGO. To są takie ortezy, które dedykujemy pacjentom z najwyższym poziomem uszkodzenia. Natomiast jeżeli chodzi o zabezpieczenie samej stopy, stawu skokowego czy stawu kolanowego, są to ortezy typu AFO, czyli z angielskiego Ankle Foot Orthosis. Jest to orteza, która obejmuje stopę i podudzie. Grafo to jest orteza również obejmująca stopę i podudzie, natomiast z takim zabudowaniem, tak jak tutaj, z przodu, które ma za zadanie najczęściej wspierać pracę mięśnia płaszczkowatego i kolana do wyprostu. Tutaj więcej pokażemy na filmach. Natomiast takim elementem integralnym każdej ortezy jest taki wewnętrzny bucik, czasami określany mianem ortezy DAFO, czyli takiego dynamicznego AFO. Dynamiczny AFO to też jest taka wyższa orteza, która ma zastosowany przegub umożliwiający zmianę kąta i regulację w zakresie wspomagania właśnie mięśni stopy i podudzia. Więc o tym powiemy jeszcze więcej na filmach. W każdym razie ten wewnętrzny bucik ma na celu najczęściej odpowiednie zabezpieczenie pozycji pośredniej stopy. Wewnątrz jest wyścielony różnego rodzaju piankami, które amortyzują troszkę ucisk. W związku z tym jest to dość istotny element w takiej pielęgnacji, też działaniu przeciwodleżynowym w obrębie stopy. Uszkodzenie poniżej neurosegmentu L5 to jest czwarta grupa pacjentów. U tych pacjentów to są pacjenci, to są dzieci, które chodzą najczęściej, ale chodzą w takim nieprawidłowym wzorcu i najczęściej ten wzorzec nieprawidłowy, jaki nam się pojawia, to przedstawiony tutaj na zdjęciach. Jest to tak zwany chód kuczny, crouch gait, który polega na tym, że w odpowiedniej fazie chodu, o których będziemy mówić za chwilkę, niewydolność mięśnia płaszczkowatego wpływa na wymuszone zgięcie w stawie kolanowym i w związku z tym zachodzi konieczność zastosowania ortez stopy i podudzia typu AFO lub GRAFO, które będą wspomagały wyprost w stawie kolanowym, ale również będą zabezpieczały stopę przed deformacją koślawą bądź końsko-szpotawą.
Tak wygląda powszechny, najczęstszy obraz deformacji w obrębie stopy. Dzieci z rozszczepem kręgosłupa najczęściej mają tak zwane stopy piętowe i jest to właśnie związane z tym dysbalansem mięśniowym, który polega na zbyt dużej aktywacji zginaczy względem prostowników stawu skokowego. Najczęściej ci pacjenci w grupie czwartej mają dość silne mięśnie, które zaopatrują nam staw biodrowy, natomiast problem pojawia się w obrębie kolana i przede wszystkim stawu skokowego. I jako odpowiedź na chód kuczny, czy chód właśnie i stopę piętową, proponujemy rozwiązanie ortotyczne w postaci takich ortez pierścieniowych, które mają za zadanie właśnie utrzymać odpowiedni kąt w stawie skokowym. Najczęściej jest to pozycja pośrednia, czyli kąt 90 stopni. I w odpowiedniej parze orteza obuwie zabezpieczyć stopy i zapewnić pełen zakres wyprostu w stawie kolanowym w trakcie chodu. W piątej grupie są to pacjenci z uszkodzeniem poniżej neurosegmentu S1, więc w zasadzie tutaj większość tych grup mięśniowych zaopatrujących staw biodrowy działa raczej w sposób prawidłowy. Osłabieniu ulega jedynie mięsień pośladkowy wielki. W stawie skokowym obserwuje się właśnie dalej tendencję do piętowego ustawienia stopy i jest to najczęstsze. Mięśnie pracują tutaj, zwróćcie Państwo uwagę, już w takim bardzo wydolnym zakresie. No i ostatnia grupa, grupa szósta, pacjenci, którzy zazwyczaj poruszają się bez zaopatrzenia, ewentualnie z takim drobnym zaopatrzeniem stopy typu wkładka i odpowiednio dostosowane obuwie, które będzie miało na celu właśnie zmniejszyć możliwość wystąpienia deformacji w obrębie stopy. Kolejny podział, który stosuje się w takiej klasyfikacji u pacjentów z rozszczepem kręgosłupa, jest to podział, który dotyczy porażenia wiotkiego i spastycznego i zależy od poziomu, na którym jest zlokalizowany, więc te uszkodzenia na poziomie piersiowego odcinka kręgosłupa, tutaj będziemy mogli spodziewać się porażenia spastycznego lub wiotkiego, natomiast uszkodzenia niższe, czyli poniżej segmentu L4, L5 będą to wyłącznie wiotkie porażenia. Plan usprawniania jest zależny od wieku, dotyczy profilaktyki odleżyn i to jest bardzo ważne dla nas, projektując zaopatrzenie indywidualne, żeby dziecko chodzące w ortezach, które nie czuje bólu, miało ten komfort i odpowiednie wsparcie bez narażenia na odciski i odleżyny. Bierne zabezpieczenie porażonych stawów, stabilizacja stawów biodrowych, Pionizacja, nauka chodu i utrzymanie i doskonalenie sprawności, które dają nam samodzielność. Plan usprawnienia zależy od poziomu uszkodzenia. U dzieci z uszkodzeniem odcinka piersiowego terapia polega na wzmocnieniu mięśni tułowia, obręczy kończyny barkowej, kończyny górnej. Stosowanie ćwiczeń, które kształtują utrzymanie równowagi, pionizacja w aparatach stabilizujących, czyli w HKFO i w RGO i ćwiczenia bierne kończyn dolnych. U dzieci z niższymi porażeniami ważne jest to, żeby wzmacniać mięśnie tułowia i kończyny górnej również, usprawniać mięśnie obsługujące stawy kończyn dolnych, te, które nam działają, i ćwiczenia równoważne. Ostatnia klasyfikacja, jaką przedstawię, ona dotyczy głównie pacjentów z porażeniem mózgowym, ale świetnie też wykorzystuje się ją właśnie jako ocena umiejętności u dzieci z rozszczepem kręgosłupa. Jest to sześciostopniowa skala, jak Państwo widzicie. Na pierwszej stopniu tej skali są to dzieci z tym najwyższym uszkodzeniem w obrębie piersiowego odcinka kręgosłupa i to są najczęściej osoby, które wymagają zaopatrzenia w wózek, w walkery, czy powiedzmy ortezy typu RGO i HKFO. Wózek używany jest na dłuższych dystansach u pacjentów, którzy są w grupie 2 i 3. Szósta grupa to są najbardziej niezależne osoby, które są w stanie wykonywać tę spontaniczną aktywność fizyczną bez dodatkowego wsparcia. I ostatnia klasyfikacja, czyli to jest taka klasyfikacja funkcjonalna, która opiera się właśnie o tą powyższą. W pierwszej grupie najczęściej są to właśnie do wykorzystania w trakcie chodu ortezy HKFO czy RGO lub poruszanie się na wózku. W drugiej grupie pacjenci, którzy korzystają z HKFO, KFO lub AFO i wykorzystują takie pomoce jak kule. Trzecia grupa to już są aktywni pacjenci, u których ta zewnętrzne wspomaganie nie jest potrzebne, bo chodzą samodzielnie w ortezach. No i ostatnia grupa są to pacjenci właśnie, którzy wymagają niewielkiego wsparcia z zakresu właśnie zabezpieczenia stawu skokowego. Nie działa. I ostatnia tutaj klasyfikacja, która określa nam również poziom uszkodzenia i odnosi się do tych dwóch poprzednich, więc już nie będę tego powtarzać. Bardzo ważna jest rola opiekuna u dziecka, które stosuje ortezę, ponieważ musimy zapewnić kontrolę stanu skóry. Zatem jeżeli ściągamy ortezę i widzimy tam jakieś niepokojące czerwone ślady czy rany, to zawsze musimy to zgłaszać, ponieważ oznacza to, że albo już może dziecko wyrosło z zaopatrzenia, albo coś tam jest niedobrze dostosowane i powoduje ucisk. Zapobiegamy wadom postawy, aby po prostu w dalszym etapie zapewnić możliwości dobrej lokomocji. W profilaktyce przeciwodleżynowej, jeżeli są to pacjenci z tej pierwszej i drugiej grupy, musimy zapewnić odpowiednią pozycję ułożeniową i zmieniać te pozycje ułożeniowe co 2 godziny. No i bezpieczna pionizacja przy wsparciu zaopatrzenia ortopedycznego. Jeżeli chodzi o te czerwone ślady na stopach, które mogą się pojawić, to ta rycina to świetnie oddaje i zwróćcie Państwo uwagę, że tutaj na tych najbardziej na pomarańczowo zaznaczonych elementach są to miejsca na stopie, na których spodziewamy się jakiegoś ucisku i tego, że wystąpi tam zaczerwienienie. Jest to związane z korekcją, którą po prostu wprowadzamy w ortezie po to, aby ustawić stopę w odpowiedniej pozycji. I dlatego po przyśrodkowej stronie pięty, po zewnętrznej stronie pięty te ślady czerwone mogą się pojawić, natomiast absolutnie nie mogą wystąpić nad punktami kostnymi, które są zaznaczone właśnie tą przerywaną linią. Te punkty powinny być odciążone. Jeżeli zauważą Państwo tam jakieś ślady zaczerwienienia, to trzeba na pewno kontrolować i zgłosić, ponieważ może to być potem dalej przyczyna do powstania odleżyny. I teraz oddaję głos Radkowi.
To, czym zajmujemy się projektując sprzęt ortopedyczny dla Państwa dzieci, to jest biomechanika, więc jakby siły, dźwignie są tutaj najważniejsze i kluczowe. Żeby to zrozumieć, chcieliśmy Państwu przedstawić pokrótce cykl chodu. Na cykl chodu składają się dwie główne fazy, czyli faza przeniesienia, kiedy kończyna jest przenoszona, i faza obciążenia, kiedy jest obciążana. Pierwszą z tych faz jest faza initial contact, to jest faza mająca przygotować stopę do uderzenia o podłoże. I ta zielona linia, którą tutaj Państwo widzą, to jest siła reakcji z podłoża, czyli wektor GRF. To jest bardzo ważne w projektowaniu zaopatrzenia dla Państwa dzieci, ponieważ tego gołym okiem nie zobaczymy, zobaczymy to dopiero w obrazie analizy chodu. Następna faza to jest faza loading response, czyli faza ekscentrycznego hamowania. To jest faza, która ma za zadanie przyjęcie obciążenia. Zwracajcie Państwo uwagę mniej więcej teraz na przebieg tej zielonej linii, bo będziemy się do tego za chwilkę odnosić na filmach. To jest druga część tej fazy ekscentrycznego hamowania. Ten wektor jest cały czas bardzo blisko stawu kolanowego i stawu biodrowego. Następna faza to jest faza mid stance. Wektor dalej jest blisko stawu kolanowego. Jak widzicie tutaj Państwo na tym drugim rysunku, on już zaczyna przechodzić do przodu od stawu kolanowego. I ta siła powoduje w normalnym chodzie, pomaga nam prostować nasz staw kolanowy. Jeśli chodzi o następną fazę, to jest faza terminal stance, czyli już wyjście z tej fazy obciążenia. Kończyna po drugiej stronie już przygotowuje się do uderzenia o podłoże, ale wektor cały czas mamy blisko stawu kolanowego.
Tutaj widzimy, że ten wektor cały czas znowu przebiega bardzo blisko stawu kolanowego, stabilizując go. Druga kończyna już jest w następnej fazie, z powrotem w fazie initial contact. Kiedy druga kończyna już zaczyna uderzać o podłoże, kończyna, która była wcześniej obciążana, odrywa się, zaczyna się faza pre-swing. No i później mamy fazę swing. W tej fazie już oczywiście siły reakcji z podłoża nie działają, bo kończyna przenoszona jest w powietrzu. Jeśli chodzi o to, co powiedziałem przedtem, bardzo ważne w projektowaniu sprzętu ortopedycznego są dźwignie, ramiona tych dźwigni i siły, jakie oddziaływują na te dźwignie. Tutaj macie porównanie Państwo pierwszego rysunku, który przedstawia chód prawidłowy, i drugiego rysunku, który przedstawia chód kuszny, który dotyczy bardzo dużej grupy pacjentów z przepukliną oponowo-rdzeniową. Ten wektor jest za kolanem. Jeśli ten wektor znajduje się już za kolanem, to w obrazie analizy chodu wiemy, że będzie już tylko zginał bardziej to kolano i nie będzie wspomagał wyprostu w stawie kolanowym. Warto by było przedstawić Państwu jeszcze taką kilka pojęć, które stosujemy u nas. To są pojęcia reklinacji i inklinacji. Bardzo często pojawiacie się w naszym gabinecie z ortezami, które są bardzo dobrze skonstruowane, są dobrze zrobione, natomiast ktoś sobie sam dobrał jakiś but, bo był ładny i to bardzo zmienia postać rzeczy, dlatego że ta pozycja inklinacji odnosi się do wychylenia tej łydki leciutko do przodu. W pozycji fizjologicznej wartość tego kąta inklinacji to jest około 5, 7 do 10 stopni. Jeśli ta łydka będzie ustawiona całkowicie pionowo, będzie zbyt prostować kolano, pacjent musi jakoś na to zareagować górą. Czyli jeśli ustawimy pacjentowi ortezy w takiej reklinacji, czyli w wychyleniu do tyłu jak na pierwszym rysunku, pacjent będzie musiał zareagować górą i będzie musiał zrobić coś takiego. I to jest pozycja, którą pacjent z przepukliną będzie musiał wyrównać tułowiem. No i powstaje duża lordoza lędźwiowa i bardzo dużo pacjentów się później z tym boryka bardzo długi czas. Środkowa pozycja jest to pozycja wertykalna, czyli ustawienia tej ortezy w takiej pozycji pionowej, a ta już jest lekko inklinowana. I tutaj tą inklinację, czy reklinację, czy pozycję można zmieniać w tej ortezie, ponieważ ma wbudowany staw ortotyczny, w którym możemy sobie ustawiać tą pozycję i zmieniać kąt zgięcia grzbietowego i podeszwowego. To jest orteza Grafo, natomiast możemy w niej regulować kąt, możemy też uruchamiać w niej ruchomość do zgięcia grzbietowego czy podeszwowego. To daje nam duże, duże pole manewru, bo jeśli tego nie ma, jeśli robimy sztywne ortezy, no to możemy tylko regulować ustawieniem w bucie. Więc teraz to jest ta sama orteza ustawiona z tym samym kątem. Jeśli nie ma obuwia, ta pozycja jest wertykalna, czyli znowu pacjent będzie nam stał bardzo pionowo w takiej mniej więcej pozycji, ratował się rękami do przodu, żeby utrzymać tą pozycję.
Natomiast ta pozycja z tej strony to już jest pozycja inklinowana i zrobiliśmy to jakby za pomocą samego obcasa w bucie. Tu jest orteza sztywna, nie ma żadnego stawu. W pierwszej pozycji jest ustawiona wertykalnie, w drugiej pozycji jest ustawiona w inklinacji. To zabezpiecza bardzo swobodne stanie dla tego pacjenta i pomaga również automatycznie w chodzie. Dużo rzeczy możemy zmienić za pomocą obuwia, czego wielu pacjentów nie wie i nie zwraca na to uwagi. Więc jeśli przebudujemy czasami samą podeszwę w obuwiu, sam obcas bądź przód buta, zmieniamy działania tych dźwigni. Bo teraz jeśli pacjent ubierze ortezę wsadzoną do takiego buta jak na pierwszym rysunku, on będzie bardzo niestabilny. Dopiero po wydłużeniu tej dźwigni do przodu, przebudowaniu tego obuwia, nabierze stabilności i będzie mógł wydłużyć krok i stać dużo stabilniej. Tu jest podobna sytuacja jak na poprzednim rysunku i tutaj też. Więc można łatwo przebudowywać obuwie, wydłużać za pomocą tego obuwia działające dźwignie, przedłużać działanie siły reakcji z podłoża i powodować, że ten pacjent jest stabilny. Typowe problemy z chodem, które pojawiają się u naszych pacjentów, to najczęściej jest chód kuczny, za duża rotacja piszczeli, deformacja kolan, czyli kolana koślawe, szpotawe, stopy koślawe bądź końsko-szpotawe, stopy piętowe, wydrążone, nadmierne zgięcie i rotacja bioder, nieprawidłowa rotacja kości udowej. I z tymi problemami możemy radzić sobie za pomocą ortez w mniejszym lub większym stopniu, dlatego że nie mamy wpływu, stosując niskie ortezy, na rotację z biodra, więc czasami wysokość tego zaopatrzenia niekoniecznie jest predysponowana wysokością przepukliny, ale też tym, jakie już deformacje pacjent nabył. Tutaj mamy film porównujący pacjentkę, może najpierw spójrzcie na film na dole, bo to jest pacjentka, która potrafi poruszać się jak najbardziej w samym obuwiu. I ten chód jest nawet dość wydajny. Gołym okiem tego nawet by nie było bardzo widać. Natomiast dopiero w momencie, kiedy zastosujemy pomiar siły reakcji z podłoża i film poklatkowy, będziemy mogli zobaczyć, jak na tym filmie na dole kładzie nogę na tym i wektor przechodzi do tyłu. Widzicie? I to już ją zgina, cały czas będzie ją zginać. Więc jak takie dziecko będzie latami się tak poruszało, to są takie sytuacje, że ten pacjent do nas przychodzi i mówi, no ona kiedyś chodziła, a teraz już nie potrafi, bo jak to zgięcie grzbietowe tej stopy będzie się pojawiało coraz większe, kolano będzie coraz niżej i ten pacjent nam schodzi coraz niżej, coraz niżej, no aż dochodzi do jakiegoś zabiegu operacyjnego albo po prostu siada na wózek. Górna sytuacja to jest zaopatrzenie w ortezy pierścieniowe zestawem ortetycznym w ortezy Grafo. I zobaczcie, jak tam przebiega ta siła reakcji z podłoża. Widzicie, ona będzie przechodziła przed kolanem na końcu tej fazy, co powoduje większy wyprost, wydłużenie kroku i większą stabilność tego pacjenta.
Tutaj zastosowany jest dosyć, dosyć prosty staw w swojej budowie i dla tej pacjentki akurat jest dość wystarczający. Natomiast w tym roku zaczęliśmy współpracę z niemiecką firmą Fiorengens. Oni produkują jeden taki komponent, w którym mamy możliwość regulacji i zgięcia grzbietowego, i zgięcia podeszwowego. Co za tym idzie, mamy większą możliwość adaptacji tego sprzętu dla pacjenta. Dodatkowo możemy wymieniać kilka modułów tego sprężynowania, co powoduje, że mamy wpływ realnie na to, jak ten pacjent jeszcze będzie się odbijał. Bo w ortezie sztywnej albo w ortezie, która ma taki twardy stop, ona go zatrzyma, wydłuży krok, ale nie będzie w stanie zastąpić mięśnia płaszczkowatego, nie odbije tego pacjenta. Natomiast w tej ortezie jesteśmy w stanie to również poprawić. I tutaj to widać u pacjentki, która porusza się normalnie też chodem kucznym, to są stopy piętowe, zaopatrzona w takie ortezy. Może będzie widać za chwilkę, jak ten film się zapętli. Patrzcie na górę, jak ona idzie. Jeśli macie pacjentów bądź macie dzieci w domu, które chodzą w innym zaopatrzeniu, one muszą się mocno bujać u góry, żeby przenieść nogę. W momencie, kiedy zastosuje się zaopatrzenie, które dodatkowo w ostatniej fazie ją odbija, to raz, że wektor będzie również przed stawem kolanowym, to jeszcze później odbije tą nogę, więc ona nie musi takich dużo ruchów robić górą, żeby tą nogę skrócić i przenieść. Tu jest przykład naszej pacjentki, u której na początku zrobiliśmy ortezy Grafo, bo tak by predysponowało wysokość przepukliny, natomiast przez lata chodząc swoim chodem nabawiła się dosyć dużej rotacji kości udowej, no jakoś sobie z tym musiała poradzić, więc zrobiła duży przeprost i bardzo mocno koślawiła to prawe kolano. No, teraz to widać najbardziej tam na tym filmie. Dopiero po zbudowaniu ortez, z jednej strony ortezy KAFO, z drugiej strony ortezy Grafo, ten chód stał się bardziej liniowy. Wyeliminowaliśmy przeprost w stawie kolanowym i zgięcie, nadmierne zgięcie. Więc nie zawsze jest tak, że sam poziom przepukliny decyduje o tym, jakie to zaopatrzenie ma być. Czasami jest tak, że teoretycznie dziecko powinno sobie poradzić w takich ortezach, no ono sobie będzie radzić, ale jakościowo będzie z każdym krokiem działać destrukcyjnie na staw kolanowy. I tutaj znaleźliśmy takie badanie, które mówi o tym, jak bardzo zmienia się ilość ingerencji chirurgicznych, jeśli zastosujemy badanie analizy chodu jako badanie do zaleceń tych chirurgicznych, tak? Bo jeśli będziemy gołym okiem patrzyli na tego pacjenta, to wielu tych zmian nie zauważymy. Natomiast jeśli zaczniemy analizować to klatka po klatce, to naprawdę dużo, dużo się zmienia, więc myślę, że jest działania takie, które będą nam pozwalały to katalogować, porównywać rok do roku, jest bardzo ważne. Chyba czas mi się kończy, tak? <laughs> Dobra. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję.